Cześć ludziska, z tej strony Ambroz, witam was ponownie w Two Worlds, odcinku nagrywanym zaraz po poprzednim. I troszeczkę gra mi lodży. Miasto jest dosyć spore. A to jest zrobione na taką chińską czy na wschodnią modłę, o może tak bardziej. Chi- chińsko-japońską bardziej bym powiedział nawet. No, japońską? No nie no, wiecie jak to wygląda, tak? Dzień dobry, czy tu zostanę kowala? Aha, to jest pust, pusty, pusta chata, to będzie mo- mój dom. Dobra, wróćmy może tutaj naprzód. Aha, zapaliłem sobie coś. Czy jak pozapalam wszystko, to coś się stanie? Nie, nic się nie stało. To jest kowal, cześć.
You are looking for someone. You are Uchinao Sakamoto the blacksmith?
Oczywiście. Jaki, jaki on ma dobrą pamięć.
I, master. How may I serve you? Hoko Sayuri told me you put a new door in the temple. Would you have an extra key to that door, perchance? Nay, I would never do anything like that. Tis a matter of some import. Hoko's sister has disappeared. Ah, indeed. That is different. But I have a problem, too.
No, tak myślałem, co muszę zrobić, aby dostać klucz?
I am in trouble. Otherwise, I would not ask you. This workshop is my whole life, and my sister wishes to take it from me. Why and how? My father died of late, and she claims he left the workshop to her. What does a woman know about a smithy? Speak with her, I prithee. Persuade her to forget this.
Eee, no dobra, a jakie inne interesy?
Fair, fair are the people do not need my services as much as usual because of the orcs, but nothing can happen to us. You mean the orcs will not attack? Nay, the eye of Yatolan watches over us.
A Boże, co ignoranci.
It
A, na razie. Chciałbym z tobą pohandlować, ale widzę, że się nie da. A, dobra, mamy czerwony punkt na minimapie, więc ruszamy w jego kierunku. To miasto bodajże dosyć spore. Ja chcę taką zbroję, kurde, nie mogę jej dostać. O, co to kurde miało być? Dzień dobry.
A fine day.
Can I help you?
O, to jesteś ty.
I'm working at this minute.
Cześć.
Do you wish to speak with me?
Tak jest.
Hide Sakamoto?
How do you know me?
Your brother spoke of you.
He is not even a human being, much less my brother. What human could throw out his old father?
He did that?
He did, and I took him in, although I could barely manage with my husband.
I did not know that.
Nay, 'tis not something of which to brag. Now my father left me the smithy, and he is beside himself with rage.
Your father left you the workshop?
Aye, and I have the will here. I need to get it to the authorities to be legalized, and the smithy will be mine.
Why have you not taken it there already?
No właśnie, to jest pytanie.
Why? Because my brother is a dangerous man. But you, you look fearless. Would you take the will to the mayor of Ashos?
Mm. Dobrze, dobra, zrobimy to, sprawdzimy ten testament i zoba- pokażemy go tego bratu.
I thank you so much. Take it, but give it to no one else but Masakuri Murata, the mayor of this city.
Masakuri Morata. Mm. Czy wiesz cokolwiek o pracy w ogóle w kuźni?
Of course. When I was little, I used to help my father in the workshop, and though I have not practiced in years, I believe I would learn swiftly.
Mm. Czy rozważyłabyś, yy, czy to zważyła się byś swojego brata jako potencjalnego partnera w kuźni?
Do not even jest so. I would be afraid to have him near me with any sharp tools.
Hmm. No dobra, na razie wtedy.
Farewell, then.
Czy mam testament Kowala? Nie mogę go przy-, się przyjrzeć, ale ja bym chciał e, pójść do brata i zobaczyć, co on na to powie. Oczywiście przed tym tutaj zapiszę. Bo jestem ciekaw takiej sytuacji.
Have you changed my sister's mind? Nay, 'tis harder than I thought. Aye, she is a hard-necked, that one is. You may need to use force.
On chce, żebyśmy użyli siły. My tego nie zrobimy. Przecież nie będę kurde napierdzielał kobiety. Ach, Boże, to dobra. Mm, mogę jeszcze raz porozmawiać. A... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czy mi się wydaje? Chwila, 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 chwila. Wziąłem sobie, um, nieco Kowal jest w posiadaniu klucza do świątyni, ale zanim, yy, w zamian za klucze chce twojej pomocy. Jego siostra chce przyjąć zakład po śmierci ojca. Przekonaj ją, by rzuciła ten plan. Dobra, pogadamy z nią jeszcze raz.
Have you delivered the will?
Nay, not yet.
Then what seek you here?
No, jeszcze nie.
I prithee, give the mayor.
Mm. No dobra.
Farewell, then.
Próbowaliśmy z nią wtedy pogadać i nic, nic to nie dało. Dobra. O, zrobi się dzień, jak miło. <laughs> Znalazłem lifehacka na grę. Ale mówię, z drugiej strony to jest dziwne. Czy mogliby się kurna mać jakoś dogadać. O, teleport, tak, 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 tak. I biegnie, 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 biegnę po teleport. Dobra, działa. Dostałem jakiś punkt? Tak, mam punkcik. Szkoda, dobra, go zostawię. No, jest na pewno w środku. Dzień dobry.
Greetings.
Masz fajną zbroję.
What can I do for you?
Well met, Mayor. Greetings. I come here on behalf of Hide Sakamoto, a citizen of Ashos. I have here a will written by her father before he died, leaving her his smithy. I entrust it to you.
I knew Abe Sakamoto. A fine smith he was. Consider it done. Are you Hide's husband?
Nay, only a family friend.
<laughs> Przecież rodziny.
Uh, consider it done. But mayhap, uh, could you do me a small favor? I have no time, and I need a package brought to me from outside the city.
Mm, zgoda, pomogę ci. W czym rzecz?
I want you to go out of the city and find the healer woman. She is in the forest, south of the road that leads out of the city. She knows me. Just tell her I need my usual medicine.
I shall find her.
I await you here. Make haste, I pray thee.
Hmm. Dobra, jeszcze się spotkamy. Utracono testament Kowala. Dziennik misji, zaktualność. Silne lekarstwo dla burmistrza. Boże, ile jest zadań tutaj. <laughs> Troszeczkę tutaj jednak zostaniemy, widzę, ze względu na ilość tych zadań. A, wydaje się dosyć ciekawe. Pierwszy raz tylko, że jestem w Ashos.
Grand day.
Dobra, tamtemu kowalowi nic nie daliśmy. To trzeba będzie się wtedy włamać. Siema.
Have you delivered the will?
Tak, tak.
I, the mayor, acknowledged it.
Praise be to the gods! Take this reward, and Yatolin bless you.
Mm.
Do not even jest so.
Dobra.
Of course.
To nic tu nie ma.
Farewell.
Ale pewnie nas zaatakuje, znając życie, jak, jeżeli się do niego zbliżymy. A jeszcze mam tu zadanie, widzicie? Klucza. Tutaj w podziemiach. Dobra, załatwimy mu tego tam ziółka. No trudno tam najwyżej. O, chwileczkę, to był. Siemasz. Co masz ciekawego? Magiczna tarcza. A, myślę, że masz coś lepszego.
Well met, I...
Szkoda. Zacznijmy mu, mu te ziółka.
Greetings.
O, o, ty, ty mnie możesz coś nauczyć. Cześć.
Well met, young man. I sense that you are ready to accept the secret law and start channeling your energy more profitably.
Indeed, if I could trust your senses, what could you teach me?
The gates to the four realms of magic can be opened to you. For a small donation, of course.
How much of a donation?
<laughs> No właśnie, jak, jak drobną.
Ten thousand in gold and the key to one of the gates is yours.
Yy, magia w, magia ziemi.
The most common of all the elements, the earth, symbolizes reality and measurable matter. No matter what you think of magic, never forget that it is rooted in reality. So do not neglect your study of this element.
Dobra, dziesięć tysięcy jeszcze drugie.
Well met, young man.
Indeed, how much?
The gate, ten. The element of water symbolizes the power of creation, but it also depicts the uncharted areas of your mind.
Magia wody.
Study this, and you will understand yourself.
Świetnie.
A
Odblokowaliśmy sobie już... Yy, została tylko nekromancja. Mamy na pierwszy poziom magię ziemi i... Yy, tą magię wody. Zabójczy piruet. Bronią dwuręczną. Tryb skradania się. Sporo to jeszcze rzeczy nie mam. Równowaga jest w ogóle na zero. <laughs> Nie jestem w ogóle równoważny. Yy, dobra, damy sobie może do magii wody.
fine day.
Dobra, rozumiem się po tego ziółka. I zobaczmy, co nas tutaj czeka.
Ale się kurde, <laughs> myślałem, że za chwilę coś się stanie złego.
Rain again.
Się wystraszyłem, kurde. <laughs> No to jest tutaj to, co żeśmy tu okradli. Ale jaja. Pewnie dopiero teraz coś tutaj będzie. No właśnie, dzień dobry. No ma na sobie yukatę, albo kimono.
Who are you? What do you want of me, eh?
Bardziej na yukatę.
I have come for the medicine for the mayor of Ashos.
Fie on him. He owes me money. This is the last time. But wait! I may have a task for you. Do you work for him?
Nay, only this errand.
Aye. But if you want the medicine, you can help me first.
No oczywiście, jak zawsze.
Help with what, pray?
There is a patch in this forest where herbs are more plentiful, but those giant bugs are there. Get rid of them for me, and I'll get the medicine ready for you.
Mhm. Dlaczego mieszkasz w ogóle w samym lesie?
Lost? You found me, did you not? And this forest is my home. All the herbs and plants for my medicines grow here.
Co znajduje się w składzie lekarstwa?
'Tis better for you not to know this.
Oh, I shall not ask again, healer.
A wise decision.
A mamy za, na plecach wilka.
The end.
I... Tutaj? A to tu żeśmy byli. Ale Boże, znowu są. Dobra. Sześć. Osiem. Co mnie tam sz-, szmyrgnęło? To ty, gin. Dobra. Jest ich dwóch. Więc z dwoma sobie na spokojnie poradzimy. Ale nie patrzę na ich pasek zdrowia, tylko patrzę, kiedy atakują. Właśnie z tego względu. Kurde, mocno to jest w ogóle. Giń.
Let's see.
Dobra, udało nam się oczyścić miejsce, bo dostaliśmy kolejny punkt, który możemy sobie wydać. Dziesiąty. Podłe sztuczki. Eee, z tego nigdy nie korzystałem. Powalenie. Kamienna skóra. Dobra. Mm, lepsze celowanie sobie dam do łuku, póki co. Jakiś wielki, kurde, nie wiem, ważko, coś tam. <laughs> Wielki on goni. Już idę! Trochę wolniej, bo z mieczami, ale idę! No spokojnie.
You are the killer for hire, are you not?
I have rid the area of the insects.
Aye, I noticed. So here is the medicine. But why you allow yourself to be used by that worm, I do not know.
Why are you so harsh on him?
Have you any idea of the purpose of this medicine?
Oj.
Nay.
Ha! Methinks you do not know him long. Every now and then he vanishes for a few days, and when he does, someone dies.
Do you mean he may be a murderer of women?
Nay, not just a murderer. He's a monster, a werewolf.
No proszę.
He needs this medicine to keep his beast at bay, and when he does not have it, people die.
Hmm. No proszę. Czyli burmistrz jest wilkołakiem. Powiem tak, spodziewam się różnych rzeczy, ale nie tego. <laughs> Ja, masakra, kurde. Co to się dzieje? Wpływ japoński. Wiesz i widać wszystko. <laughs> Masakra, kurczę. Ja myślałem, że tu pach, pach szybko skończymy, a tutaj kurczę ja sobie biorę zadania. Nie powinienem w ogóle tego brać. Żeby już skończyć tą gierkę i ruszyć z następną produkcją. Ale troszeczkę jednak ciekawsze zadania tutaj są. Dobra, chodźmy do, do birmistrza.
Looking for something.
Siema.
Have you brought me the medicine? Here, I need it uh, quickly.
O, ty robaku. No ale damy mu to lekarstwo.
I am indeed grateful to you. I hope this compensates you for your trouble. Now, uh, if you will.
I ją mam poziom. Świetnie. Damy sobie do życia a, wszystkie pięć punktów. Do łuku. To zadanie zostało wykonane. Ruszmy i przestał padać. To jest magia tej gry. Weź z kimś porozmawiaj, przestanie padać. Wejść do podziemi, właśnie dlatego tutaj idę. To jest tu? Nie, to jest gdzieś w tym budynku. Ja chcę do podziemi! Ja! Skok ninja, kurde. O ja! <laughs> O mój Boże. O ja! A, znowu jesteście wy. I tu mamy wejście do podziemi chyba. Tak? Nie? Nie wiem. Nie, to jest chyba świątynia. Zatem no właśnie, to jest świątynia. Właśnie do podziemi jest tutaj. Tylne wejście. Fajnie, da się dostać z tyłu.
How cozy.
Dobra, zapiszmy. osiemdziesiąt dwa. Nie wiem, co mnie tutaj czeka. sześć, osiem. Mikstureczka. A, czyli tutaj są, mamy zamknięte drzwi. Dobra. Czyli ja tak czy ja się muszę dostać do tej świątyni. Kurna mać. A się nie dostanę bez klucza. Nie wiem, czy ja muszę zabić tą kobietę serio, żeby yy, uzyskać...
Always, always welcome, welcome here.
<laughs> Czy muszę zabić tą kobietę, żeby uzyskać ten przeklęty klucz, czy wystarczy, że zabiję tamtego typa? Ale to co?
What leads you to me?
Have you changed my sister's mind?
Nie, nie.
Nay, 'tis hard I.
Dobra, zapiszę się, zobaczę, co się, co się stanie. osiemdziesiąt trzy. <laughs> Jak on się tam porusza.
Ha. Aha.
Masz klucz. No no. Że wpłacę kaucję, mam kasę, kurde.
No to jak mnie strażnicy złapią, to trudno. <laughs> Szczerze nie chciało mi się... Siema. Nie chciało mi się, kurde, bawić w tamto. Bo według mnie on nie powinien, kurczę, tam nic robić ze swoją, ze swoją siostrą. Tu nie, czyli co? Tylnym wejściem pewnie. To jak popełniłem przestępstwo. Trudno. Dopóki to nie zaalarmo-, zaalarmowało strażników, to jest okej.
Ooh, it's dark.
No i teraz, kurde, mam wejście. To jest coś do otwarcia, no. Otwieraj.
Let's see.
Dobra, zabieramy wszystko. <laughs> Ale tamten koleś jak się pod-, podrgił jeszcze bioderkami. <laughs> To było dobre.
Prepare to fight.
O kurde, władca we... Ua! Fuck! Co to jest? Gro, nie ścinaj mi w takim momencie, proszę cię. Co to jest? Miecz mocy. Wow. Dobra, no taki tutaj kwiatku to ja się nie spodziewałem. <laughs> Myślałem, że tam znowu coś jest, kurde. Nie, bo ja się muszę dostać w tą stronę, widzę, tutaj. Wiesz, tu na drugą stronę powinien móc się dostać. Ja by tutaj, kurde, chodzić z tym, z mieczami. Tędy. Tu, tu, dobra, mam mgłę. Regeneracja mi się skończyła, więc włączamy ją ponownie. Nic nie ma. Jest. O, dwóch. To jest wąż, a to jest władca. O kurwa, ilu was tu? Dobra. Nie lubię walczyć z nim w takiej ciasnocie.
Wow. Dobra, dwóch padło. Coś, zostać ty, panie wążusz. Giń.
That's for you.
Boże, jak... Anathoros, miecz ziemi. Ciekawe rzeczy tu zdobywam. Drugi miecz ziemi. Tu miałeś miecz ciemności. A zbroje nadal są chujowe. To dołożył taki dziwaczny wzór. Dobra, ale mamy to, po co przyszliśmy.
What's that?
Właśnie. Misja nieudana. Trudno, pierdolę. Ale mamy żywioł wody. Ale jest dobra, kurde, wczytam. Nawet ten durny zapis wczytam. Dobra. Wszystko znajdźmy może tą siostrę, żeby nie było, kurde, no. Wykonam, kurde, dla niej to zadanie. Niech ma kobieta. A, to jest tutaj na początku, okej. Okay. Ale tam przynajmniej wiem, że tam jest trzech do zabicia. No tak, bo my teraz szukamy tych przeklętych żywiołów. No zejdź może niżej jeszcze. Wow, dzień dobry. Regeneration. Kurde, ilu was tu jest? No nie no. Serio? Czasami ilość tych przeciwników jest, jest yy, przegięta, autentycznie. Zobaczcie, ilu tu jest, kurde.
Dobra, wyleczyłem się. Na całe szczęście ten stoi, się zawiesił. Hop. Raz giń. Dobra, udało się.
Let's have a look.
Zrobimy nasz miecz. Fuh. To nie było zbyt miłe. Trochę za dużo ich tutaj było. No oni mają ten miecz, więc go sobie tak ulepszę zaraz. No, podejdź. I otwórz mi to. Miecz ziemi. Co to jest? Rdzewienie broni. No i w tym miejscu podziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej, cześć, pa.